Miejsce drugie, czyli film Love Actually, To właśnie miłość.
I feel it in my fingers. I feel it in my toes.
Spodobała mi się wielowątkowość tego filmu. Jest tam wiele wątków, a każdy z nich jest równie ciekawy i równie zabawny, a przy okazji przewijają się takie momenty dramatyczne, do tego stopnia, że za każdym razem płaczę na tym filmie.
From both sides now, from give and take, and still somehow
Lighting and camera need to know when see the nipples and
Najbardziej śmieszy mnie w tym filmie wątek dwójki dublerów.
Yes, okay.
Ale nie są to zwyczajni <laughs> dublerzy, ponieważ oni <laughs> są dublerami w scenach erotycznych. To znaczy poznają się na planie zupełnie nadzy.
Yeah.
Jakby ustawia się światło i kamerę i wszystko pod nich, dopiero później wchodzą prawdziwi aktorzy. Wątek jest prześmieszny, no bo nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby kogoś ledwo co poznając już być nago i w tak dziwacznej sytuacji. No i z tego właśnie wychodzą <laughs> różne zabawne sytuacje.
And Jerry says if you could just put your hands on her breast.
All right, okay, yeah. Is that all right?
Yes, yeah, fine.
All right, I'll warm them up.
All right. And massage them, please.
Right. It's Junction 13 that's just murder, isn't it?
Yeah.
Total gridlock this morning.
Trudno mi określić, ile razy widziałam. Czasami jak są u mnie przyjaciele, to puszczam go tak mimochodem, a sama na przykład szykuję kolację, także nie wiem, czy to też liczyć do oglądania, czy też do szykowania kolacji dla przyjaciół.
Last week they weren't very nice about my record.
No, little scamps. <laughs>
But very, very talented musicians.
Yeah. Billy, I understand you've got a prize for our competition winners.
Yes, I have, Ant Deck. It's a personalised felt tip pen.
Oh, great.
It's brilliant. It even writes on glass. So if you've got a framed picture like, for instance, this one of blue, you can just write on it.
<laughs> A lot of kids watching, Billy.
Oh, yeah. Hi, kids. Here's an important message from your Uncle Bill. Don't buy drugs. Become a pop star and they give you them for free.
And I do believe it's a commercial break. Thank goodness, we'll see you soon. Bye-bye.
Mam taką absolutnie ulubioną scenę w tym filmie i nawet wykorzystałam ten wątek w jednym z programów, gdzie musiałam zaśpiewać piosenkę i chciałam właśnie, żeby to było tak jak w tym filmie. Jest to scena ślubu bohaterów.
Niesamowicie stworzona, gdzie w kościele nagle okazuje się, że wśród widzów, wśród ludzi siedzących w kościele są muzycy, oni nagle się pojawiają nie wiadomo skąd. Nagle pojawia się chór niesamowity i śpiewają piosenkę Beatlesów, którą także uwielbiam. Także to jest moja ulubiona scena i często o niej opowiadam.